Cześć, witam w ulubieńcach marca. Zacznijmy od podstawy. Moją podstawą makijażu oczu w głównej mierze w tym miesiącu była, jak dla mnie, nowa baza Hypoallergenic Bell i ona jest w takim kolorze, nazywa się to 01, bo Bell ma w ogóle kilka baz, bardzo różnych. I ta niby ma taki kolor ciała, ale tak naprawdę, jak widzicie po rozsmarowaniu, wydaje się, można powiedzieć, zlewa się ze skórą. Jest ona taka półpiankowa, lekko silikonowa i przyjemnie, delikatnie lepka. Pamiętajcie zawsze, żeby w ogóle bazy, jakikolwiek tak naprawdę na powieki używać w bardzo małej ilości, a następnie, jeśli nakładacie cienie i one wychodzą Wam w plamy i nie chcą się blendować za bardzo, na taką bazę zawsze używajcie odrobinę pudru matującego. Dzięki temu będzie wszystko fajniej i ładniej i ta jest z tego rodzaju, na którą polecam nałożyć właśnie odrobinę pudru, zwłaszcza tutaj w załamaniu, żeby była jakaś taka właśnie coś, co leciutko odbierze jej tą lepkość, ale przez to, że właśnie jest lepka, to naprawdę fajnie trzyma. Nie powiedziałabym, że jest to trwałość taka na amen na wieki, taka jak na przykład baza z Zoevy albo z Inglota, który strasznie kocham i są w tubkach. One trochę lepiej się spisują, ale jest naprawdę bardzo dobra, zwłaszcza właśnie w tej półce cenowej. Kolejna rzecz, wspomniałam o Zoevie, maskara. Ja ostatnio mam naprawdę bardzo ładnie wyhodowane swoje rzęsy dzięki odżywce i to jest maskara, która potrafi z nich wycisnąć po prostu wszystko. Nazywa się Graphic Lash Mascara i wygląda tak zupełnie niepozornie, bo ja nie pomyślałabym, szczerze mówiąc, że ta maskara fajnie się sprawdzi, bo grzebyczki tego typu średnio, krótko mówiąc, na mnie działają, a ona potrafi z nich wycisnąć naprawdę wszystko. Mam wrażenie, że ta formuła sprawia, że rzęsy są dużo bardziej grubsze, a też pozwala na ich piękne podwinięcie do góry, mimo że ten grzebyk nie jest takim typowym do podkręcania, ale naprawdę działa i jest cudownie, cudownie. Naprawdę, pięknie, świetnie i to jest ten czas, kiedy w końcu czasami chodzę naprawdę bez żadnych doczepek, tak jak teraz. Ale na filmy lubię, lubię, bo po prostu kamera i światło bardzo zjadają rzęsy i mimo że moje naturalne są całkiem w porządku już teraz, to po prostu jest taki szok i jest różnica, jak się tak długo przyczepia. No.
Okej, kolejna rzecz do oczu znów. Cień, który totalnie zawojował moje serce, to jest cień Glam Shadow Cukierek. Matowy, piękny, pudrowy róż, delikatnie chłodny, delikatnie tylko. I to jest to, co w dużej mierze, jak widzicie zresztą mam teraz na powiekach i bardzo dużo makijaży w tym miesiącu komponowałam właśnie z tym cieniem. Dlatego, że przy poprzednim makijażu, jaki wrzuciłam, mówiliście mi, okej, fajnie, fajne te zielenie i niebieskości, wymyśl teraz coś, Ewa, z różem i z czerwienią. No więc ja z tym różem i czerwienią kombinuję, ale to jest po prostu... Oh, to jest cudo, to jest niepowtarzalny kolor i też szkoda, że jest w takiej małej, w małym kółeczku, jak byłby większy, to wygodnie by się go nabierało jako róż na poliki. Dobra, i a propos polików, ale zupełnie przypadkiem mi się zgrało po kolei. Wiecie, jaką jestem ogromną fanką różu, rozświetlacza Lovely Gold Highlighter, ale w końcu sobie zakupiłam wersję Silver, bo chciałam też go mieć. I bardzo pozytywnie jestem zaskoczona, dlatego że dobór kolorów w tych dwóch rozświetlaczach jest perfekcyjny. Jakbym miała komponować rozświetlacze, to właśnie tak tonalnie one by wyglądały. Czyli jeden, który jest złoty, ale to złoto jest takie neutralne, mimo że złotawe z żółtym zabarwieniem, to nie jest zbyt żółte i nie jest zbyt ciepłe, a srebro jest lekko chłodne, ale bardzo, bardzo subtelnie. Zresztą widzicie tutaj na porównaniu jeden obok drugiego, widać to fajnie. I właśnie, i to nie jest takie, ten silver nie daje takiego mroźnego koloru, który odcina się od naszej urody, od reszty i widać go. Ale jeśli macie bardzo ciepły typ urody, to tego nie polecam, bo on będzie po prostu za chłodny wtedy. No, także neutralne typy, takie jak ja, mogą jeden i drugi. Chłodne jak najbardziej właśnie silver, cudo, cudo, cudo. I ostatnia rzecz, nie kosmetyczna, ale bardzo mocno inspiracyjna. No i po prostu super. Debiutancka płyta Karoliny Baszak, Fale. Ona wyszła jesienią i już wtedy ją miałam, już wtedy ją zamówiłam, miałam i się nią cieszyłam. Ale dopiero teraz pomyślałam, że przecież jest moim ulubieńcem, który warto, żeby trafił tutaj, żebyście o tym wiedzieli i wiedziały. Dla mnie ta płyta jest wyjątkowa z dwóch powodów. Po pierwsze w ogóle muzycznie, a po drugie, że jest to Karoliny i zrobiła to swoimi własnymi siłami, na swoich własnych zasadach i to jest mega inspirujące, dlatego że od kiedy ją znam, wiedziałam, że jest to jej marzenie, że jest to jej plan na przyszłość i nie jednorazowy, tylko taki najważniejszy. Dlatego strasznie się cieszę, że jej się udało to zrobić i właśnie, tak jak wspomniałam, robienie swoich marzeń na swoich własnych zasadach, po swojemu i bez kompromisów, to jest cudowna sprawa. Karolina jest mega wyjątkową osobą i może wydawać się Ma w sobie wspaniałą, cudowną taką delikatność, której ja totalnie nie posiadam, ale jak na nią patrzę, to ona jest po prostu dla mnie cudowna, bo jest taka eteryczna dosłownie w tym, ale ma taką też kobiecą siłę. I to tutaj widać. I wszystkie teksty też są jej, więc koniecznie się wsłuchajcie. A mój ulubiony kawałek nazywa się Fale i jest ostatni. No i płyta też jest dostępna w Empikach, ale też można posłuchać jej online jak najbardziej. Dam Wam też linki na dole do tego. Wy mi napiszcie, oprócz kosmetyków, które wpadły w Wasze łapy i sprawdziły się w tym miesiącu, napiszcie mi o czymś muzycznym. Albo cała płyta, albo jakiś dany kawałek. Koniecznie podsyłajcie, bo chętnie chcę odkrywać więcej fajnej muzyki. Także piszcie. Dzięki, do zobaczenia, cześć.